W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wbiłem swoją pierwszą trzydziestą rangę w Brawl Stars. Zostawcie suba, bo aż dziewięćdziesiąt cztery procent osób, które oglądają moje filmy, tego nie robi. A naprawdę warto. Nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. A więc zaczynamy grę o trzydziestą rangę. Dobrało mi randomów, którzy robią taktykę mnożącą Power Cube'y. Gram oczywiście starcie trio, bo na tym trybie trzydziesta ranga jest bardzo łatwa. Najlepsze postacie na trio to Colt, Meg, Buster, Ośmiobit, Angelo i Piper.
Half past twelve, and I'm watching the late show in my room all alone. How I hate to spend the evenings on my own. Autumn winds blowing outside the window as I look around my room. And makes me so depressed to see the gloom. There's not a soul out there, no one to hear my prayer. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away? Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Take me through the darkness to the break of the day. Movies on the end of the rainbow with a fortune to win. It's so different than the world I'm living in. Tired of T V. I open the window and I gaze into the night, but there's nothing there to see, no one inside. There's not a soul out there, no one to hear my prayer.
No i tak właśnie wbiłem trzydziestą rangę. Dziękuję za oglądanie.
Give me a man won't somebody.
Zostawcie łapkę w górę.